Możemy wybrać, jak się czujemy. Możemy wybrać, czy czujemy się szczęśliwi, czy nie. Możemy zdecydować, znając to proste, ale ogromnie wpływowe przesunięcie spojrzenia, które możemy sobie nazwać zasadą jakby. Zachowujmy się tak, jakbyśmy chcieli się czuć. Tkwimy w takim przekonaniu, że nasze zachowanie jest zależne od tego, jak się czujemy, jaki jest nasz stan mentalny. Nasz umysł mówi, że będziemy się zachowywać jak ludzie szczęśliwi, kiedy będziemy się czuć szczęśliwi. Możemy jednak odwrócić tę regułę. Możemy ograć nasz logiczny umysł, zaczynając zachowywać się tak, jakbyśmy chcieli się czuć. Zasada jakby uczy nas, że kiedy zaczniemy zachowywać się jak ludzie szczęśliwi, będziemy czuli się coraz szczęśliwsi. Zaczniemy prowokować odczuwanie szczęścia w naszym życiu. Pamiętajmy, mamy to w sobie, odetchnijmy spokojem, zachwyćmy się życiem, poczujmy, jak działa i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować. A tak przy okazji więcej porad, refleksji, spokoju można znaleźć w moich książkach, audiobookach, seminariach. Zapraszam do sięgnięcia również i do nich.